Hej, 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 siema ziomy, z tej strony DeiV, a oto pierwszy odcinek z nowej serii, która będzie się co jakiś czas pojawiać możliwie na moim kanale, z jednej z moich ulubionych gier survivalowych. Ogólnie lubię wszystkie survivalowe gry, ale ta jedna najbardziej wpadła mi w oko, gdyż jest bardzo realistyczna, a ta gra to Green Hell. Wybierzemy sobie normalny poziom trudności, tutaj są poziomy trudności. <laughs> Welcome to the jungle, ok, niech będzie. Moje stare zapisy. Czy ja mogę jakoś <laughs> rozpocząć nowy zapis? W sensie... O, mogę. Okej. Great, fajnie. Git. Wydaje mi się, że nie będę grał na starych zapisach, bo raczej chyba nie będą się dobrze zgrywać z nową wersją gry. Okej, gra się wczytuje. Poczekajmy chwilkę. Nabij się wody. <laughs> I już prawie. Dzień pierwszy, wczytało się. Hu, hu, hu. Wow. Ale grafika.
Okay.
Holy moly, ale mam FPS-ów mało.
I'm here. I made it! <laughs>
Is everything all right?
Okej, historia.
Yeah! You can come up!
Oglądałem już ten wstęp.
You do know you have the walkie-talkie, right?
Okej, oglądałem już ten wstęp kiedyś. To jest początek.
You can come up.
Początek fabuły. Króciutki.
Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in my backpack.
Okej, dziwne trochę. <laughs>
I bet you want to nap some more. I know you all too well.
<laughs> Oh, maldición. Can't hide anything from you.
Dobre, śmieszne. Widzę, że są Hiszpańczykami chyba.
Very well. You can catch up, yes?
Hiszpanami.
The path leads through that canyon.
Mm-hmm. I know.
Oh my gosh, ale jest grafika. Oh my freaking shitting titties. Chyba mi się komputer <laughs> zlasuje. Czekaj, co tu mogę?
Oh, have you tied down the boat?
See. Jake,
Wait, szlag, nie skupiłem się.
I know this might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here.
Gdzie miałem iść? <laughs> Raczej nie tutaj.
Yeah, I feel you. That place is beautiful. Still.
Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Yabahuaca village.
Jaszczur, jaszczur. <laughs>
And what if they will not speak to us?
Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you.
Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins.
Zebrałem po drodze patyk. <laughs> Śmieszne. Okej, dużo fabuły.
Okay, I found the tent.
Is everything all right?
Znalazłem namiocik. <laughs>
The camp looks impressive. They put up a tent for us. There's even a fire pit. Looks like everything's ready.
Pojawiające się puszeczki.
Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need.
Nie wiem, po co zbieram surowce.
Perfecto.
Perfekto, no. Mówię. Hiszpańczycy. Hiszpanii.
Well, that's everything.
<laughs>
We're officially settled in.
You know what that means, don't you?
I remember the agreement, but maybe we should reconsider this.
A? What? Gdzie ona jest?
I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
What?
Cariño, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner.
Romantic canned beans.
<laughs> Use your imagination.
Find a tool for cutting trees. Okej. Okay. Maszeta. <laughs> Mogę blokować R. Dziwny guzik na blokowanie. Celuję. Da się rzucać. Jeb! Wow. <laughs> Ale <laughs> świetne, świetnie poszybowała w powietrzu, zrobiła 15 salt, ok. Co mam zrobić? Choose a place for a small fireplace. Small fire, po prostu. C, U, ok. Inspect, craft, prawdopodobnie craft. Albo i nie. Wait, wait, guys, pamiętaj, ja już to grałem, ok, pamiętajcie, ok, jej. Aha, trzeba przytrzymać, wait, sorry. God damn it, <laughs> ok, jeszcze raz. O, teraz. Rotate, create or something, something, ok. Niech będzie tutaj. Jej, small sticki muszę. Pamiętam już, jak to się robiło.
Honey, I can't seem to find a bag or two.
O, właśnie tak.
Are you sure you brought everything?
Druga maczeta.
Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing?
I'm not sure yet, but it feels that way.
Okej, nie widzę patyczków, patyczków. Wow, what the? Chodź tu. <laughs> Już się wczułem w survival, oni mówią baked beans, a ja zjadłbym szczurka. <laughs> Chyba miałem jeden patyk w plecaku, chyba że mi go zapiździli w trakcie cutscenki. No, come on. Zbierz go. Wiem, że tu leży. Nie chciałem tego zebrać. Goddammit. Ale ciężko nacelować było na ten patyk. Okej, plecaczek. Co my tu mamy u jej badyle? Craft, harvest, harvest.
Okej. O, small sticki. Idealnie, mam 6 akurat. Pyk, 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 pyk. Uuu, duże patyki też potrzebuję. Czyli co, mogę ściąć drzewko? Uuu, chyba mogę. Uuu, jej, mogę. Typowy survival. Dawaj, jej, timber, wow, what a... Pff. Na mój ryjeł spadło. Duży patyk się da. Jej, na dwa małe. Przedzielić. Ha, taki mini tutorial zrobię wam, bo ja już kiedyś w tą grę grałem. No, niedługo, ale trochę pograłem. Teraz jest troszeczkę dalsza wersja, w sensie lepsza. Jej. Use a tool, ok.
Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter?
Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
Nie mamy zapalniczki, tak?
<sighs> Don't tell me.
<laughs>
Yeah, we have no fire.
No, co tutaj szczurów jest? Szczur?
<sighs> Not a single lighter, nor box of matches.
Nie trafiłem.
We ordered both. Did you check everywhere?
I did. You need to do it the old-fashioned way.
<laughs>
Well, not the best start of the expedition.
Aha. Co, stary, nie umiesz ten rozpalać ognia? Press N to open notebook, ok. N. Ooh, hand drill. Stick and plank, small stick. Ok, gimme. Gimme, gimme resources. Właśnie jak się robiło plank. Well, shit. Zapomniałem. Small stick. O, drugi small stick. Rozwalmy jeszcze jedno drzewo. O, bronie też się psują, jak widzę. Z boku ekranu. U. Rozwaliło się na sticki. Ok. Aha, mogę wziąć sobie long stick. Long stick. Dropnę go na razie tutaj. Expand, craft, pick up, harvest, craft. Chyba nie tak się robi to. <laughs> Harvest? Będą dwa duże patyki. Jej. Craft. I craft. Nope. Remove, craft this. Hand drill, jej. Udało się. Nie pamiętam.
I need to find something dry.
Okej. Dry leaves, poproszę. Tutaj są jakieś liściaki, ale te szczury skwierczą. Gimme, jej, wow, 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 wow. Spokojnie, już przestań. <laughs> Dawno przestałem klikać, on jeszcze tutaj dziubdzia. Jej, mogę zrobić ogień. Jeszcze jakieś... Nie, nie ma suchych liściów. Okej, wracamy szybko, szybko.
Suchy liście. Jak to się robiło? Okej, chyba dawało się. Nope. <laughs> Okej, może po prostu używało się tego hand drilla, w którym jest tutaj. Whoops, schowała mi się gierca na chwilę. Okej, nope. Use. Okej, właśnie tak to się robi i tu się kładzie to. Jej, prawdziwy survival. <laughs> Tak, pamiętam, że to było zawsze śmieszne, że tutaj przeklinał w trakcie tego robienia.
Oh, yes!
No, <laughs> stary, nie musisz od razu krzyczeć.
Oh, Mia!
Jeszcze nie survivalujesz.
The fire is burning.
I jak się rozpala ogień, to trzeba mieć wystarczającą ilość kondycji, żeby się udało rozpalić, bo tak to się nie uda. Bo to dość mocno
How do you do it?
Hmm?
męczy.
What?
You seem so calm.
<laughs> Nie umieli zrobić postaci.
I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there.
Albo coś w ten deseń, bo tutaj mi cały czas nie widać.
Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes.
Okej, słuchajmy historii.
Let's not forget the scorpions. <laughs> A mere ant's bite hurts like hell.
I am well aware of that.
Green Hell. <laughs>
But still, we have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness.
Very cool, very cool. Ja też. Aha. Okej, I don't know.
I love you. If I had known where my ambition would lead us, if I knew it would put you in danger, I wouldn't have written that damn book.
Yeah, and if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever. Don't blame yourself. There might still be time to reverse the whole thing. And I love you too, cariño.
<laughs>
Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
Jabłka.
Everything will be fine.
Okej.
I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you.
<laughs>
They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper.
Wow.
Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors.
Fabuła, fabuła.
The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to.
Okej, dzień trzeci. Ciekawie się zaczyna. O, okidoki. Wstajemy z łóżeczka. Ziewanko. I okej, search the tent. But why? Ho, pada deszczyk, ale klimat. Read note. I'm at village, call me with radio when you wake up. PS, there's a little gift for you, love Mia. Okej. Fajnie, fajnie. Czekaj, gdzie jest ten gift? Hello, Mia.
Hello? Mia?
<laughs>
Hey, sleepyhead. Finally up?
Notatki.
To?
Where are you?
I should reach the village shortly.
Uuu, poszła.
Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings.
I know, I know. I read your book.
Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all.
<laughs>
<laughs> Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you?
Ja, on ma urodzinki.
Well, I didn't.
Pick your gift. But where though? <laughs> Guys, czemu mi nie powiedzieliście, gdzie on jest? Gift, gift, gift. Widzę już, że mam strasznie mało FPS-ów. Ta gra niestety... Uuu, tutaj. Uuu, zegareczek. Ta gra niestety jest mocna grafikowo albo niezbalansowana, bo się mi troszeczkę zacina, więc będę musiał zmniejszyć na następnym odcinku grafikę.
Exactly what I wanted! It even has solar batteries.
Niestety.
And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any.
Ciekawe, czy coś takiego istnieje. Macro Element Scanner. Ciekawe.
We've been here only a few days, but stress can wear you out.
Tell me about it.
Okej, check watch. F. Jej, to jest fajne. Fajne w tej grze, że są różne rodzaje suplementów, które trzeba spożywać. Find some nutrition, it is okay. Nutrition bar, protein. Czekaj, protein and nutritious to to samo? <laughs> Jedzonko. This and eat. Jej, wow, dało mi wszystko naraz, ale fajnie. Jej. O, jeszcze więcej. Okej, to drugi. Tak? Mam zjeść drugi. Uuu, i pokazuje mi wszystko w ekwipunku. Jak chyba raz zjem, to się odkrywa właściwość. Jej. Okej.
Well rested and well fed.
<laughs>
Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance.
I'll try to take good care of it. Have you found them yet?
See, and as expected, they don't want to talk.
Uuu.
They behave as if I am not here.
But they haven't driven you away.
Uuu.
That's a good sign. You need to convince them that you're one of them.
Agreed.
Ciekawe.
That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find.
Uuu, survival. <laughs> Be careful.
Just be careful, please.
Może careful jest ważniejsze.
I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often.
Uuu.
You're right. They're suspicious of technology.
If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry.
<sighs> All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here.
Check the cork board. Aha, czyli tutaj. Okej. Co my tu mamy? Skull Painted Warrior. Okej, to są wrogowie prawdopodobnie. Wydaje mi się, że oni będą nas atakować. Tobacco plant. Leczy ugryzienia węża. Okej, leczy trucizny. O, to są ci, z którymi ona poszła pogadać. Tutaj mamy Lost Tribe. Hunters i Shabano. Shabono. Jaguary, tak. Jaguary są straszne. I Rainforest Mammals. <laughs> Capybara, tapiry i armadillo, ale czad. Go north and fight tobacco plant. Okej, tobacco plant. Wait, I didn't see how it looks. Wait, wait, wait. Tutaj to było. Chyba ma fioletowe te kwiatki. Okej. Climbing rocks. Okej, czyli jest gdzieś wyżej. Gdzieś może tutaj. Go north. Gdzie jest north? Do góry po prostu? Gdzieś tutaj. Halo. Tobacco plant. Wow, co to jest? Holy moly, wygląda fajnie. Tobacco plant. Pamiętam, nie, pamiętam, że chyba jak grałem w to pierwszy raz, to dobrze, że akurat nie gram w to pierwszy raz, bo za pierwszym razem... Big Stone. Za pierwszym razem szukałem tego tobacco chyba godzinę, więc mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Chodzimy przez thick dżunglę. <laughs> So thick. Okej. Już jestem zgubiony, totalnie. Zgubiony! Czy ja mam wejść na jakieś kamyczki czy coś? Go north. Gdzie jest kurwa north? Halo. Pokazuje mi to? Nope. Scroll mouse wheel to... Uuu, shit. Uuu, north. A to ja tego nie wiedziałem, że to pokazuje, ale czadeł. Czy ja mogę wejść na to? W sensie jakoś się wspiąć, czy coś? Jakieś cosie? Nie, nie mogę. Okej, może muszę po prostu pójść trochę dalej. O, mogę, ale czad, ale fajnie. Gieram, gieram. Wchodzimy. Da się sprintować? Nope. Po prostu wchodzi się wolno. Okej, niech będzie. Come on, come on. A, what the fuck, guy? <laughs> Stary.
Fuck me.
Fuck me indeed.
Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet.
Aha, wow. Świetne.
Dios mío, are you okay?
Najlepszy koleś do wspinaczki.
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
Okej. Aha, i teraz pamiętam, że da się jakoś swój status sprawdzać. Check yourself. Check, check. O, lupa, właśnie to. Jej, i da się wszystkie te sprawdzić części ciała. Ojej, tutaj mam.
That's definitely not good.
That's totally not good. Uuu, zbroja, heart, show. Wow, what the heck? Zbroja. W poprzedniej części nie było zbroi, ale jajca. Okej. So, mam tylko jedną rankę. Okej. I co teraz?
Muszę pewnie sobie zrobić bandażeł.
It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about.
In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it?
Yes, I do. Molineria. Long, smooth, acute leaf, surrounded by yellow flowers.
That's it.
That's right. Pamiętam. Okej, jej.
Okay, I'll go look for it.
Jest. <laughs> Haha.
You should have it in your notepad.
Easy.
Call me when you've treated your wound.
Dobra, już, sio. Of course było bez dźwięku. Wow, dzięki. Add to your notebook. N. Tutaj. Mamy tutaj wszystko napisane. Może później będę trochę czytał więcej. Tu mamy wszystkie rzeczki. Jej, bandages. Molinera leaves. Okej. Tak to się nazywa? Molineria. Molineria, okej. Wydaje mi się, że to jest to. Czy to nie jest to? Okej, to bandage. Może i nie. Wow, zebrałem gniazdo. Czy ja mogę to rozwalić jakoś? Maczeta. Gimme, gimme. Jej, o, tak to się robi. O, dobra, nice, nice. Okej, teraz craft and... Aha, z jednego się robi bandaż, no to spoczko. Teraz mogę zrobić tak, teraz robimy tak, robimy check myself, robimy prawą rączkę. Tak to było? Albo i nie. O, tak to się robi. Jej. No i pięknie. Założyłem sobie bandage. Wow, that's nice. Okej, jej.
Here I am, all wrapped up nicely.
Oh, does it hurt?
No, na pewno. Does it hurt? Not much like hell, green hell, goddammit, oni tutaj tego joke'u wyrzucają cały czas.
Not much.
Good. Hopefully, it will heal fast.
Wracam do obozu.
So, how are you doing?
Nie wiem, co mam zamiar robić, ale wracam do obozu.
I'll be initiated in a few days.
Ale szczurku.
I am optimistic.
Nieważne.
I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask them questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side.
Why are they opposed?
I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Yabahuaca basically have two factions.
Sounds dangerous, Mia. Be careful.
I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic.
Czyli ta druga frakcja to będą ci z czaszkami. To będą ci, co będą mnie atakować. Okej, okej. Dzień 30, co?
Jake, please come in.
Dzień 32, wow.
Jake, I need you here.
Płaczki. Coś się dzieje?
Jake, please. Please Answer me.
Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia! What the hell's going on over there?
Ale to będzie już w kolejnym odcinku. Find Mia. No to dobra. To był taki wstępny odcinek do nowej serii Green Hell na moim kanale. Mam nadzieję, że się spodoba. Ja w zasadzie uwielbiam survivale, więc będę prawdopodobnie dużo różnych survivali testował na swoim kanale i w nie grał. No i co? Nie wiem, no to zobaczymy. <laughs> Nie wiem jeszcze, kiedy będą odcinki z tej serii nowej, bo jeszcze muszę tamte dokończyć serię. Więc na razie się zobaczy. To do następnego. Ziomy, bye.